Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa, bardzo z tej stronki. Słuchajcie, kilkanaście godzin temu poszła bardzo niezbyt miła informacja, mianowicie projekt Clear Linux, czyli jeden z najszybszych pingwinów, jakie w ogóle istniały, jeżeli chodzi o obliczenia, właśnie został zamknięty przez firmę Intel. Nie będzie więcej żadnych poprawek, żadnych aktualizacji bezpieczeństwa, nic. GitHub został całkowicie zarchiwizowany. W dzisiejszym filmie dowiecie się m.in. dlaczego tak się, można powiedzieć, stało. Postaram się pokazać mniej więcej historię Intela od szczytu do bardzo niskich lotów. Oczywiście w formie mojego lektorstwa. Mam nadzieję, że materiał się spodoba. Do kompletu oczywiście informacja, iż organizatorzy Jesieni Linuxowej 2025 prowadzą nabór na prelekcje dla prelegentów, którzy poprowadzą warsztaty m.in. w październiku, okolice października. Większe info, dłuższe info można powiedzieć na stronie jesień.org, tam gorąco zapraszam. No i tyle, zobaczcie sobie ten materiał, dajcie potem znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Mam nadzieję, że będzie się miło oglądało. Zanim przejdę do tego, co ogłoszono dziś, a dokładnie 19 lipca 2025 roku w nocy czasu polskiego, czyli natychmiastowe zamknięcie projektu Clear Linux, bez żadnych wcześniejszych informacji, chcę krótko nakreślić historię firmy, bo moim zdaniem jest to główny powód, no i myślę, że to jest również nie koniec problemów open source, jeżeli chodzi o firmę Intel w przyszłości. Firma Intel jest to połączenie początku dwóch wyrazów Integrated Electronics, powstała przede wszystkim dzięki dwóm ludziom, Gordonowi Moore oraz Robertowi Noyce w lipcu 1968 roku, a potem dołączył do nich Andrew Grove, który był przez wiele, wiele lat prezesem firmy. Od końca lat 60. firma skupiona była głównie na rozwijaniu i budowie pamięci RAM, a dokładnie SRAM, a na początku lat 70. powstał projekt pierwszego mikroprocesora Intel 4004, po czym rozpoczął się wieloletni boom na układy elektroniczne wszelkiego rodzaju. Lata 90. to powstanie znakomitej 32-bitowej marki Pentium, czy później innowacyjnej, choć prądożernej serii Pentium 4, a w 2001 roku Intel przedstawił swój pierwszy 64-bitowy układ IA64 Itanium dla serwerów i zaawansowanych stacji roboczych, który niestety nie był zgodny z x86 i wykonując 32-bitowe programy musiał stosować emulację, co bardzo obniżało wydajność. Rynek GPU Intel to dopiero 1998 rok, czyli karta na złączu AGP i 740, która nie stała się jednak hitem sprzedaży, a późniejszy wieloletni projekt Larrabee z 2008 roku, w którym stosowano miniaturowe rdzenie x86 dla GPU, zakończył się klapą po około roku.
Wydajność była bardzo niska w porównaniu do istniejących na rynku konkurencji AMD oraz Nvidia. I jeżeli chodzi o i740, i jeżeli potem chodzi o ten projekt Larrabee. Wracając do procesorów, to bardzo ważnym momentem dla firmy było wprowadzenie w 2002 roku najpierw do tzw. Serwerowej serii Xeon, a później do Pentium 4, tzw. HT, czyli Hyper Threading lub SMT, czyli po prostu wielowątkowości, która dała potężnego kopa programom, oczywiście, które ją potem wykorzystywały, tak? 2006 rok to wprowadzenie marki Intel Core, najpierw jednordzeniowych Core Solo, a potem legendarnych Core 2 Duo z E8 400 oczywiście na czele, tak? Potem wprowadzono oczywiście czterordzeniowe Core 2 Quad, które mimo ogromnej prądożerności wysokich temperatur pracy oferowały dość wysoką wydajność, choć konkurencja w postaci czterordzeniowych AMD była tutaj mimo wszystko wydajniejsza. Hardware to jedno, ale oprogramowanie jest równie ważną kwestią, bo jedno nie może istnieć bez drugiego. Intel od ponad 20 lat aktywnie uczestniczył i uczestniczy w różnego rodzaju projektach open source. Jego sterowniki zawsze miały kod otwarty, a od okolic 2000 roku firma jest aktywnym członkiem Fundacji Linux i wspomaga, prowadzi ponad 700 innych projektów tego typu oraz innych fundacji. Jak można przeczytać na jej stronie internetowej, zatrudniali około 20 tysięcy inżynierów oprogramowania open source, a ich GitHub jest pełny wszelkiego rodzaju kodu i projektów, gdzie każdy, kto orientuje się w programowaniu, może taki kod zobaczyć albo po prostu stworzyć jego fork. Niestety okolice roku 2015 to także początek problemów ze sprzętem w Intelu. Problemy z tzw. instrukcjami AVX w świeżo wprowadzonych procesorach, nieudany start architektury Broadwell, a w okolicach 2017 roku wprowadzenie przez AMD do domowego użytku jednostek serii Ryzen z nawet 12 wątkami spowodowało, iż firma promująca wysokie IPC, czyli chodzi tu o Intela oczywiście, i tym samym wydajność jednego rdzenia, ponad wielowątkowość, zaczęła zostawać bardzo w tyle. Do tego praktycznie całkowite pominięcie, przespanie początku boomu na AI, GPU i coraz szerzej stosowanego cloud computing powodowało coraz większe problemy w firmie. To samo jeżeli chodzi o projektowanie układów oraz masowe zwolnienia, które się wtedy zaczęły, można powiedzieć, postawiły ją na równi pochyłej, co bardzo dobrze widać teraz w 2025 roku.
Rok 2024 to wybuch bomby w postaci błędów konstrukcyjnych 13 i 14 generacji, jeżeli chodzi o desktopowe CPU. Były to problemy z oksydacją, czyli utlenianiem pod wpływem wysokiej temperatury. Do tego błędy firmware, który ten firmware podnosił zbyt wysoko napięcie dla układu i powodowało to jego po prostu fizyczne uszkodzenie. Poprzez to właśnie zaczęły się olbrzymie problemy w niebieskiej firmy, która na dzień dzisiejszy z lidera branży staje się coraz gorzej ocenianą korporacją. Dlaczego to wszystko opisuję? Bo to, co się działo z firmą przez ostatnie około 10 lat, ma ogromny wpływ na intelowe, linuxowe podwórko, czyli projekty open source, a do nich między innymi należy właśnie system, który dziś zakończył swój dziesięcioletni żywot i mowa tu cały czas jest o Clear Linuxie. Gdy w okolicach 2015 roku Intel po raz pierwszy poinformował o stworzeniu swojej własnej dystrybucji opartej na jądrze Linuxa, szeroko pojęta chmura była już w zaawansowanym rozkwicie i tego rodzaju system został entuzjastycznie przyjęty przez społeczność i wielu administratorów systemów na całym świecie było po prostu zadowolonych z takiego obrotu sprawy. System zoptymalizowany przede wszystkim był na sprzęt niebieskiej firmy, choć działał także dużo szybciej na sprzętach np. AMD. Było to zrobione poprzez stosowanie tzw. software stack, czyli pakietu oprogramowania ukierunkowanego na konkretne zadania typu właśnie usługi cloud, zastosowania obliczeniowe i powodowało to, iż często było najszybszym, jeżeli chodzi o dostępne dystrybucje linuxowe dla wszelkiej maści administratorów i inżynierów oprogramowania. Początkowo Clear Linux był dość trudny w instalacji dla zwykłego domowego zjadacza chleba, bo instalacja i obsługa go to w 90% był terminal i wiadomo, czarna konsola. Choć dopiero wprowadzenie w 2019 roku graficznego instalatora z pulpitu GNOME umożliwiło skorzystanie z wydajności tego systemu zwykłym ludziom domowym, tak? Jeżeli o takie rzeczy chodzi. Poprawiono również wtedy dokumentację i zdecydowanie zwiększyła się wtedy też zaangażowanie społeczności i przyczyniło się to wszystko do rozwoju Clear Linuxa nie tylko w zastosowaniach Enterprise Cloud. Mimo ciągłego, jak to się wydawało, rozwoju, po wprowadzeniu systemu do wielu poważnych chmurowych usług typu Azure, typu AWS Cloud i innych, to od około 2021 roku system, a raczej jego rozwój stawał się coraz wolniejszy i nie było już takiego, można powiedzieć, hype'u jak na samym jego początku istnienia.
Do tego w samym Intelu zmienił się po raz kolejny prezes firmy, tzw. CEO, począwszy od objęcia stanowiska przez Briana Krzanicha w 2013 roku, potem przez Boba Swana w 2019 roku, który to zaczął wprowadzać duże cięcia finansowe i kadrowe. Potem był pan Pat Gelsinger, który kierował firmą od 2021 do 2024 roku, aż po najnowszego obecnie przewodzącego firmę pana Lip-Bu Tana, który objął kierownictwo na początku 2025 roku. Ogromne cięcia i zwolnienia ponad 20 tysięcy pracowników w 2025 roku, wycofanie wielu projektów i ograniczenie finansowania pozostałych musiało mieć skutek także na inicjatywy open source, jeżeli chodzi o Intela. Ci, co obserwowali branżowe portale zresztą, mogli przeczytać, iż od 2025 roku kilku ważnych inżynierów skupionych przy projektach linuxowych odeszło z pracy, a ich projekty zostały zamknięte. De facto już w 2024 roku zaczęły się zwolnienia w dziale bliskim rozwoju projektów linuxowych. W lipcu pożegnano pracującego ponad 7 lat pana Oded Gabbaja, który był opiekunem Habana Labs Kernel Accelerator oraz sterownika GPU Intel Xe. W lutym 2025 roku odszedł długoletni opiekun sterownika Intel Data Accelerator for Xeon Sapphire Rapids, pan Fenghua Yu, który pracował w Intelu od prawie 25 lat i głównie właśnie nad rozwojem technologii linuxowych. Jeszcze nieciekawiej zaczęło się robić w połowie tego roku, ponieważ zwolniono po 14 latach Kirilla Shutemenowa, który pracował nad LASS oraz zarządzaniem pamięcią w kernelu Linuxa, a kilka dni później o swoim opuszczeniu stanowiska i firmy poinformował kolejny znaczący inżynier Jithu Joseph z zespołu Intel Core Linux Kernel. Dziś, 19 lipca, pojawiła się oficjalna wiadomość, choć bardzo zaskakująca, o całkowitym zakończeniu projektu Clear Linux i jego natychmiastowym zamknięciu. GitHub projektu został bez ostrzeżenia zarchiwizowany, a użytkownicy z dnia na dzień są zmuszeni do migracji na inną platformę, bo żadne aktualizacje, w tym bezpieczeństwa, poprawki itd. nie będą już dostarczane. Nie było żadnych wcześniejszych informacji czy choćby ostrzeżeń o ewentualnym zakończeniu wsparcia tego projektu. Setki, a może i tysiące administratorów, można powiedzieć, jeżeli posiadali oni w użyciu Clear Linuxa, instancję Clear Linuxa, właśnie dzisiaj obudziło się z przysłowiową ręką w nocniku i choć de facto obserwowano spowolnienie rozwoju przez ostatnie lata lub miesiące, to nic nie wskazywało na tak drastyczny, można powiedzieć, ruch Intela.
No i teraz ja sobie osobiście zadaję pytanie, QUO VADIS Intel? No bo tak, jak popatrzy się na kierunek firmy, to z jednej strony widać, iż Intel ma ogromne zyski z rynku serwerowego Enterprise, który w większości opiera się na open source i Linuxie, tak, w różnych jego odmianach. Przez 25 lat inwestował i wspomagał FOSS ogromnymi kwotami pieniędzy i wsparciem inżynierskim, no a teraz po prostu redukując koszty, usuwa ludzi, którzy byli odpowiedzialni za rozwój bardzo ważnych dla firmy projektów właśnie typu open source i Linuxowych, tak? To jak widać, no niestety widocznie te projekty nie przynoszą takich dochodów, aby nadal opłacało się je po prostu utrzymywać. Można sobie zadać także pytanie, co dalej z intelowskim wsparciem dla powiedzmy domowego, desktopowego Linuxa. No sterowniki Intela mają nadal dużo błędów. Funkcjonalność sterów, jeżeli chodzi o karty graficzne, jest taka sobie. Jeżeli chodzi o nowe, no to też tak średnio jest, tak? A jeżeli cięcia idą już w działach serwerowych, to desktopowy Linux w intelowskim wydaniu jest po prostu, można powiedzieć, już na wylocie. Bo przecież nie przynosi żadnych zysków, a same koszty, tak? Ciekaw jestem, co wy macie do powiedzenia w komentarzach. Bardzo proszę o spokojne te komentarze, by nie było tam zbyt dużej nerwówki. A ja tymczasem mogę powiedzieć jedno. Żegnaj Clear Linux. No i mam nadzieję, że CEO Intela jednak do końca open source tej firmie nie zniszczy. Dziękuję wszystkim za oglądnięcie tego dość krótkiego, można powiedzieć, filmu. Mam nadzieję, że dość interesującego. Więcej informacji być może pojawi się niedługo. No trzeba mieć nadzieję, że jednak Intel i open source nadal będzie sobie działać. Ale tak jak powiedziałem w filmie, no to co widać już od ładnego prawie roku, no nie wróży to po prostu pozytywnie. Dobra, kończymy na dziś. Dzięki za każde wsparcie, oglądnięcia, łapki, udostępnianie itd., itd. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli kanał i inne filmy się podobają. No i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, Bartek, cześć, papa. Pa.